Szkoła sześć zero to nawiązanie do najwyższej oceny oraz do liczby Polaków z kraju i z zagranicy obliczanej na sześćdziesiąt milionów. Projekt opiera się na współpracy pomiędzy polskimi i polonijnymi środowiskami oświatowymi. Ma zachęcać do nawiązywania wzajemnych kontaktów w celu rozwoju oraz podnoszenia jakości nauczania.
Projekt Szkoła sześć zero jest takim narzędziem właśnie w tym procesie budowania wspólnoty Polaków. Narzędziem wydaje nam się bardzo ważnym i skutecznym, bo skierowanym do młodych ludzi. Do młodych ludzi funkcjonujących w szkołach społecznych, polonijnych, które w różnych zakątkach świata podtrzymują znajomość języka, kultury, historii Polski wśród tych, którzy z różnych powodów znaleźli się poza swoją ojczyzną i tymi, którzy chodzą do szkół systemowych w naszym kraju.
Koordynatorem projektu jest Ośrodek Doskonalenia Nauczycieli Stowarzyszenia Wspólnota Polska. Chęć udziału mogą zgłosić wszystkie szkoły i przedszkola polonijne i z polskim językiem nauczania, działające w obcych systemach edukacyjnych oraz działające na terenie Polski.
Oświata to ten element, to ta dziedzina, która nas zespala i przyciąga. Bardzo byśmy chcieli, aby polskie szkoły były coraz bardziej atrakcyjne, przyciągały jak największą ilość młodzieży. To dzieje się.
Spotkanie w Warszawie miało miejsce nie bez powodu. Projekt organizowany jest przez Stowarzyszenie Wspólnota Polska we współpracy z Senatem Rzeczypospolitej Polskiej.